Zakrzepica a antykoncepcja, dowiedz się więcej. Choć hormonalne środki antykoncepcyjne sa metoda stosowana na całym świecie, nie są one pozbawione skutków ubocznych. Istnieje związek między estrogenami zawartymi w środkach antykoncepcyjnych a zakrzepica, który wyjasnimy w tym artykule. Zakrzepica a antykoncepcja, zobacz, na czym polega ich relacja. Artykuł napisała i zweryfikowała dr Elisa Martincano. Tabletki antykoncepcyjne. Stosowanie hormonalnych środków antykoncepcyjnych jako metody zapobiegania ciąży jest coraz powszechniejsze. Chociaż ich używanie jest zwykle bezpieczne, istnieją dane, z jakich wynika, iż kobiety przyjmujące tego typu leki są bardziej narażone na zakrzepicę. Hormonalne środki antykoncepcyjne to rodzaj leków, które w oparciu o zewnętrzne podawanie hormonów płciowych do organizmu zapobiegają ciąży. Przyjmowanie tych hormonów zapobiega owulacji w każdym cyklu menstruacyjnym kobiety. Oprócz tego działają poprzez zagęszczanie śluzu pochwy, co bardzo utrudnia przejście plemników. Ich skuteczność jest dość wysoka, o ile są stosowane zgodnie z ustalonymi wytycznymi. Co to są hormonalne środki antykoncepcyjne? Istnieje wiele różnych rodzajów hormonalnej antykoncepcji. Mogą to być środki doustnie, to znaczy w postaci tabletek antykoncepcyjnych. Hormonalna wkładka domaciczna, to urządzenie wkładane do wejścia do szyjki macicy kobiety, pozostaje tam przez lata, uwalniając hormony. Plaster, jest to samoprzylepny kawałek materiału, który przykleja się do skóry i uwalnia przez nia hormony. Pierścień dopochwowy, to urządzenie wkładane do pochwy w każdym cyklu miesiączkowym i lokalnie uwalniające tam hormony. Implant hormonalny, to kapsułka, która umieszcza się pod skórę i utrzymuje przez lata, uwalniająca hormony w każdym cyklu. Ponieważ środki antykoncepcyjne nie są barierowymi metodami antykoncepcji, musimy pamiętać, że nie chronią przed chorobami przenoszonymi droga płciowa, a jedynie zapobiegają ciąży. W przypadku stosunków seksualnych z nieznanymi osobami nadal zaleca się używanie prezerwatyw. Metody antykoncepcji. W przeciwieństwie do prezerwatywy, hormonalne środki antykoncepcyjne nie chronią przed chorobami przenoszonymi droga płciowa. Co to jest zakrzepica? Zakrzepica to tworzenie się skrzepów krwi w głębokich żylach ciała. Zwykle występuje zwłaszcza w nogach. Skrzep może przemieszczać się przez krwioobieg, a utknie w naczyniu o mniejszej średnicy i zakłóci normalne krążenie krwi. Jeśli ten skrzep dotrze do płuc, utworzy się zator, a wynikiem będzie zator tętnicy płucnej. To bardzo poważna sytuacja, obarczona duża śmiertelnością osób, które na nią cierpią.
Istnieje wiele czynników ryzyka rozwoju zakrzepicy. Do najważniejszych należy otyłość i częste unieruchomienie. Po operacji, podczas której musisz pozostać w pozycji leżącej, lub w przypadku bardzo długich podróży konieczne będzie podjęcie niezbędnych środków ostrożności, aby nie rozwinęła się zakrzepica. Inne czynniki ryzyka to np. Palenie i ciąża. Być może uznasz także ten artykuł za interesujący, napast seksualna a zapobieganie ciąży. Zakrzepica a antykoncepcja, jakie ryzyko niesie stosowanie hormonalnych środków antykoncepcyjnych? Zakrzepica żylna. Tworzenie się zakrzepicy stanowi poważne zdarzenie, które należy natychmiast leczyć, aby uniknąć powikłań. Wydaje się, że estrogeny, kluczowy składnik hormonalnych środków antykoncepcyjnych, powodują zmiany w krzepnięciu krwi. Dlatego w obliczu długotrwałego narażenia i wysokiego poziomu tych hormonów wzrasta ryzyko zmiany krzepnięcia i tworzenia się skrzepów krwi. Szacuje się, że ryzyko zakrzepicy związane ze stosowaniem środków antykoncepcyjnych dotyczy 1 na 100 tysięcy kobiet, które je przyjmują. Chociaż wydaje się to niskie ryzyko, musimy pamiętać, że dotyczy zwykle młodych i wcześniej zdrowych kobiet, a na całym świecie są miliony użytkowników środków antykoncepcyjnych. To sprawia, że ryzyko zdrowotne to jeszcze jeden czynnik, który należy wziąć pod uwagę przy wyborze tego rodzaju środka antykoncepcyjnego. Jednakże nie wszystkie hormonalne środki antykoncepcyjne mają ten sam skład. Powstaje coraz więcej leków antykoncepcyjnych, które zawierają mniejszą dawkę estrogenu. Dzięki temu te i inne zagrożenia, jakie stwarzają te hormony, są zminimalizowane. Zakrzepica i antykoncepcja nie muszą iść w parze. Zapewne zaciekawi Cię także nasz inny artykuł, rodzaje aborcji, wszystkie niezbędne informacje. Antykoncepcja hormonalna jest nadal bezpieczna. Hormonalne środki antykoncepcyjne pozostają bardzo bezpieczna metoda zapobiegania ciąży. Ich powszechne stosowanie i postęp w opracowywaniu leków oznaczają, że niosą one coraz mniejsze ryzyko. Jednak nie są one pozbawione skutków ubocznych. Dlatego najbardziej wskazane jest, aby przed rozpoczęciem przyjmowania lub stosowania jakiegokolwiek środka antykoncepcyjnego udać się do specjalisty. To on będzie oceniał każdy przypadek pod kątem możliwych powiązanych czynników ryzyka, aby zdecydować, czy stosowanie jest zalecane. Jeśli tak, doradzi, jaka forma i skład są najbardziej bezpieczne.